Na początek nowego sezonu u mnie American Beauty, czyli prawdziwa siła sióstr.
Zapraszam, bo to było zawsze, zawsze moje marzenie, żeby tutaj siedzieć z Kubą. Jestem taka szczęśliwa, że mam nadzieję, że każdy będzie oglądał.
A Marta, jakie było twoje marzenie?
<laughs> Ja nie miałam marzenia tutaj być.
Nie! <laughs> Zapraszam! Baba się baba uparła, no. Dlaczego nie możesz powiedzieć, moim marzeniem było, no?
Moim marzeniem było, ale
Jeszcze raz, szybko, Kuba Wojewódzki, co było twoim marzeniem?
moim marzeniem było tutaj być u Kuby.
A co było twoim marzeniem?
Żeby cię poznać!
No kurwa wreszcie, no!